Siemano baranki, witam Was bardzo serdecznie na Waszym wrześniowym, kochani, czytaniu. Karty zostały już przeze mnie rozłożone, są na stole, kochani, przechodzimy do czytania. Kochani, powiem Wam tak, w trakcie tasowania wywaliły mi się podczas tasowania jakieś tam pewne karty, kochani, na stół, które zresztą były w podobnym tonie, te, które tutaj są na stole. Ja je włożyłam oczywiście do talii, przetasowałam dalej, bo było ich zbyt wiele, ale wszystkie jakoby jednogłośnie manifestowały to samo i kierowały się typowo do określonej tutaj grupy baranów, moi drodzy. No ale mówię, dobra, jest ich za dużo, tak, więc wrzuciłam je z powrotem, słuchajcie, do talii, przetasowałam sobie jeszcze raz. No i jak wyłożyłam, to mówię sobie, no ja pierdzielę, no to jest dokładnie w tym samym tonie czytanie, więc coś musi być na rzeczy. Kochani, wiecie o tym, że to są czytania ogólne i nie każda osoba na tych czytaniach się odnajdzie. No i to chyba wiemy o tym, że no niestety tak to po prostu wygląda. Natomiast ja mam przekaz do konkretnej grupy baranków. Jeżeli takie się tutaj pojawią, będą mieć okazję obejrzenia tego filmu, no to okej, w porządku. Jeżeli nawet dopasujecie sobie tą sytuację pod siebie, no to najwidoczniej któryś z Was, drogie baranki, musi to usłyszeć. Słuchajcie, ja mam wrażenie, i to bardzo mocne wrażenie, że co do któregoś z baranków, kochani, może do jednego, może do większej liczby osób, wraca coś z przeszłości. Dwie karty mówiące o jakimś comeback, o jakiejś sytuacji przyjścia z powrotem do waszego życia czegoś. Względnie macie jakiś związek, ale macie również ochotę na romans albo go już prowadzicie. Więc tak, żeby to się nam nie pomieszało, ja na początek zacznę od tego pierwszego, czyli to, że jakiś ktoś z przeszłości, ktoś z kim coś kiedyś gdzieś jakiś baranek uskuteczniał, może, moi drodzy, powrócić z powrotem. I mamy tą kartę powrotu. Ktoś wraca. Wraca ponownie, otwierając tutaj jakby bramę, wrota do Was, moi drodzy, i gdzieś ma ochotę na kolejną przygodę razem z Wami. Nazwę to przygodą, dlatego że trzy kielichy to, kochani, bardzo często jest romans, flirt. Ktoś, kto już kiedyś był w Waszym życiu, jakby w pewien sposób powraca, jak już wspomniałam na samym początku. Względnie, ja nie wiem jeszcze, jakie może mieć zamiary, bo być może one się rozwiną w coś bardziej poważnego, na czym Wam, załóżmy, zależy, ale na 100%, kochani, nie jesteście tylko Wy we dwójkę, tylko jest to układ tak zwany trójkowy, jak i nie czworokąt, tak? Czyli to, że załóżmy baran ma męża, żonę, ale ta osoba powracająca z przeszłości, która tutaj jakby no gdzieś tutaj w pewien sposób ponownie chce się zamanifestować w waszym, kochani, życiu, również może mieć żonę, męża, tak? Więc miejmy to też na uwadze, że to mogą być tak zwane czworokąty, a nie tylko tak zwane trójkąty, ale wiemy, o co chodzi, tak?
Więc jest jakiś comeback kogoś z przeszłości. Ten ktoś wraca, moi drodzy, ten ktoś w pewien sposób, no na pewno, słuchajcie, może być dla Was osobą, która w jakiś sposób Was pociągała kiedyś, czy też nawet pociąga nadal, tak? Gdzieś Was korci do tego. Możecie, moi drodzy, nawet bić się z własnymi myślami, co Wy macie w tej tematyce zrobić, no bo nagle Zenek napisał, czy tam jakiś, wiecie, jakiś tam, nie wiem kto, jakiś Janusz, tak? Hej, tutaj co słychać, co u Ciebie, pozdrawiam. I Wy teraz macie, że tak powiem, przez ten kontakt, albo będziecie mieć przez ten kontakt, powiedziałabym, galimatias myśli, w sensie, co Wy macie teraz zrobić z tym tematem. No chyba że to Wy wracacie do kogoś. Macie taką ochotę odnowienia kontaktu. Pamiętajmy, moi drodzy, że zawsze, kiedy ja coś tutaj gadam, to Wy musicie sobie w razie czego odwrócić tą energię, dobra? Bo tak to bym mogła tutaj, wiecie, gadać milion wersji, no i byśmy tutaj siedzieli od rana do wieczora przy jednym znaku. Ale może też tak być, że to Wy wracacie, bo to Was ciągnie, bo to Wy nie możecie zapomnieć i gdzieś tutaj próbujecie, że tak powiem, no dalej kręcić w tym kierunku, tak? No ale dobra, robi się przez to, moi drodzy, powiedziałabym, taka rozpierducha w Was wewnętrzna, tak? Bo to jest taka sytuacja, biję się z myślami, co ja mam zrobić. Czy ja mam w to wejść, czy ja mam napisać, czy ja mam, nie wiem, cokolwiek tutaj uskuteczniać w tym kierunku. Moi drodzy, będzie tutaj sporo rozmyślania, bardzo sporo, bo ja widzę w tych kartach, że niewątpliwie będzie baranków to kusiło, żeby się bawić, żeby flirtować, żeby ponownie coś z tym tematem podziałać, żeby coś tutaj, no nie wiem, fajnego się w tym waszym życiu zadziało, żeby po prostu, no, było cudownie i wspaniale, tak? Flirt, dobra zabawa, słuchajcie, jakieś takie, wiecie, ochy, achy, damsko-męskie i tak dalej, i tak dalej. I te kuszenie tutaj, moi drodzy, idzie. Sporo myślenia na ten temat również. Chyba że ta karta jakby w pewien sposób obrazuje waszego aktualnego partnera, gdzie wy tutaj zastanawiając się nad sytuacją, w której, <laughs> no nie wiem, pójść się pobawić czy nie, będziecie rozważać to, że jeżeli to by się sypło i wydało, no to będzie grubo. Więc gdzieś być może tutaj, moi drodzy, tego typu tendencje co niektóre baranki będą również, moi drodzy, miały. Albo będziecie się zastanawiać, czy przyszedł tylko po to, żeby znowuż się mną pobawić i sobie pójść, czy też nic nie zrobić w tym zakresie, żeby ze mną być, albo cokolwiek, bo ta karta może również obrazować was, czyli wasze myślenie, ale bardziej <clears throat> w kategoriach takich, po co on wraca, co z tego wyniknie, czy to będzie chodziło tylko o dobrą zabawę, czy może o coś, kochani, więcej. Kartą rady dla Was, moi drodzy, bez względu na to, czy jesteście w relacjach stałych plus ten właśnie nieszczęsny tutaj dodatkowy, słuchajcie, romantyczny człowiek, który wraca. Czy jesteście w sytuacji takiej, że jesteście same, ale jakiś ktoś ponownie chciałby coś z wami uskutecznić, albo zastanawiacie się, czy wejść w jakiś związek, który nie do końca będzie związkiem na poważnie, będzie to tylko romans z różnych pewnych powodów, albo wy widzicie, że ktoś się tylko i wyłącznie wami bawi.
To rada na to wszystko jest, kochani, taka, że ja Wam powiem w ten sposób. Dwie końcowe, znaczy tak, tutaj mam kartę komunikacji, tego, że zaczyna się coś dziać, tego, żeby byście chcieli w pewien sposób, no nie wiem, być może wyjść z tej klatki, ruszyć z czymś do przodu, niech się dzieje, niech coś się tutaj rozkręca, ale sekundeńkę. Kochani, nie wiem, na czym skończyłam. Telefon, który odebrałam, po prostu przerwał mi tok myślowy. Ale wiem, że trzymaliśmy się już końca tego rozkładu i moi drodzy, ja tutaj właśnie widzę tą komunikację, ale moi drodzy, jeżeli są jakieś obawy tutaj przed czymś, czy coś zrobić, czy nie, to karty będą wskazywały na taką sytuację, że lepiej wstrzymać się, przynajmniej w miesiącu wrześniu, przed jakimś tego typu ruchem, dlatego że to może doprowadzić do jakiejś wrzawy, do jakiegoś sytuacji, słuchajcie, jakiejś, nie wiem, afery, awantury, kłótni, szarpaniny, nazwę to może tak, albo waszej wewnętrznej, albo z kimś, jeżeli taką osobę, kochani, gdzieś posiadacie, macie. Bądź też, jeżeli zdecydujecie się na wejście ponowne do relacji, jakiegoś związku z osobą z przeszłości, to moi drodzy, nie do końca może to być dla Was dobre, tak? Więc wstrzymajcie się, poobserwujcie tego kogoś, kto wraca, czy też wejdźcie ponownie w coś, ale nie od razu, poobserwujcie, czy to no, w jakikolwiek sposób może tutaj dać Wam jakieś poczucie bezpieczeństwa, szczęścia, stabilności, bo faktycznie, jeżeli zrobicie to zbyt brawurowo, zbyt szybko, zbyt, zbyt pochopnie, moi drodzy, to karty wskazują, że nie będzie to dla Waszej psychiki i szczęścia dobre. Drogie baranki, tak to wygląda. Ja ze swojej strony oczywiście życzę Wam przecudownego września, kochani, pełnego dobrych wyborów i dobrych, moi drodzy, miłości. Pozdrawiam.